2015 rok to chyba najlepszy rok w historii całego Ninjago. W tym roku dostaliśmy dwa kapitalne sezony, czyli sezon czwarty Turniej Żywiołów oraz temat dzisiejszego odcinka, czyli sezon piąty Opętanie, który ja sam uważam za najlepszy sezon naszego ulubionego serialu. Jeśli miałbym wskazać moje ulubione aspekty tego sezonu, to muszę zacząć od klimatu tej serii. Sam nie wiem czemu, ale takie mroczne i wręcz można powiedzieć ponure przedstawienie świata naprawdę wyróżniło tę serię i spodobało mi się. Zastosowano tutaj parę filmowych klisz, które jednak w wypadku tworzenia przerażającego klimatu działają jak najbardziej na korzyść. Parę scen wygląda, jakby żywcem były wzięte z horroru, a całkiem prosta symbolika, która przejawia się w tym, że zazwyczaj jakiekolwiek niebezpieczeństwo widzimy w nocy, a nie za dnia, sprawiają, że Ninjago wypada bardziej ambitnie i przestaje przypominać tą badziewną bajeczkę dla pięciolatków, która istnieje tylko po to, aby sprzedać zabawki, a zaczyna przypominać serial animowany, który może zostać obejrzany przez praktycznie każdego. To znaczy, żebyśmy rozumieli się jasno, od takiego na przykład Spider-Man Into the Spider-Verse albo nawet Shreka. Cały czas mu bardzo daleko, ale Opętanie stworzyło dla Ninjago nową ścieżkę, której podążanie wyniosłoby ten serial na jeszcze wyższy poziom. Czy to się udało? To już kwestia sporna. Ja sam uważam, że trochę tak, ale trochę nie, bo po 2015 mamy taki na przykład sezon szósty, który świetnie kontynuuje drogę obraną przez twórców rok wcześniej, ale mamy też takie odkleje jak sezon 11, który swoją prezencją jest gorszy niż sezon drugi. Jeśli oglądaliście mój film o Lloydzie, to z pewnością pamiętacie, jak wspominałem, że sezon piąty pokazuje ewolucję relacji Ninja-Lloyd. W pierwszym sezonie widzimy, że ninjasi traktują Lloyda bardziej jako przeszkadzajkę, która pląta im się pod nogi, a w sezonie piątym zauważamy, jak bardzo to podejście zmieniło się z biegiem czasu i jak naszym mistrzom Spinjitzu zależy najbardziej już nie na samym pokonaniu Morro, ale na odzyskaniu ich przyjaciela. Kwintesencją tego nastawienia jest scena z odcinka Grobowiec Losu, w którym to Kai, aby uratować Zielonego Ninja, wskakuje do wody, pomimo iż sam nie umie pływać. Chociaż w przypadku Czerwonego Ninja zdarzyła się już taka sytuacja w sezonie pierwszym.
Kai, pomóż mi!
Ten sezon to w ogóle mam wrażenie, że był swoistą rewolucją w całym rozumieniu naszej drużyny mistrzów żywiołów. Mam wrażenie, że to w trakcie tej serii przestali być tymi dzieciakami z paroma mocami, których kojarzymy z pierwszych sezonów, a zaczęli być doświadczonymi mistrzami żywiołów, których kojarzymy z późniejszych serii. To znaczy do sezonu 11, bo potem zrobili z nich. Jednym z ciekawych wątków była też przemiana Cole'a w ducha. Miała ona konsekwencje na kolejny sezon, który w sumie się nie wydarzył. Cole ma problemy z zaakceptowaniem nowego siebie, tylko że w przeciwieństwie do tej postaci, Ninja Ziemi ma faktycznie konkretny powód do użalania się nad sobą. Bo jak tu nie być przerażonym, kiedy de facto. I poza tym nie było to wałkowane przez praktycznie cały sezon, tylko przez jeden odcinek, więc jest to akceptowalne. W tym sezonie widzimy również, jak to Nia ma stać się ninja wody. I sam ten wątek był całkiem spoko, pomimo iż Nii jako samej postaci trochę nie trawię. Ale trzeba przyznać, że najlepszym elementem tego wątku była relacja mistrzyni wody z Ronanem. To w jaki sposób była ona nieoczywista, bo z jednej strony byli oni sobie tylko takimi luźnymi znajomymi, których łączą interesy, a z drugiej strony naprawdę było widać pomiędzy nimi chemię. Taka niejednoznaczna relacja to naprawdę zaskakująco dobrze wykonany wątek, szczególnie jak na kreskówkę. Mówiąc o sezonie piątym, grzechem byłoby nie wspomnieć o antagoniście tej serii, czyli o Moro. Możemy go uznać za naprawdę dobrze napisaną postać. Co prawda jego backstory sprowadza się do tego, że chce on zostać zielonym ninja, a jak Wu mu mówi, że to ten... Ale jego charakter i motywacje zostały stworzone ciekawie. To, że Moro chce zostać zielonym ninja, jest napędzane chęcią pokazania mistrzowi Wu, że ten się pomylił co do niewybrania jego. A tak szczerze, to chce on zaimponować swojemu nauczycielowi, ponieważ w głębi serca dalej jest on dla mistrza wiatru ważny. Co pokazuje nam finałowa scena, kiedy to Moro nawraca się na dobrą stronę, a kiedy zalicza on gościnny występ w Day of the Departed, to pomaga on drużynie ninja oraz dobrowolnie wraca do krainy zmarłych. Pomimo iż jestem enjoyerem piątego sezonu, to muszę wspomnieć o kilku wadach, jakie posiada Opętanie. Na pewno jedną z nich będzie ten durny odcinek, w którym ninja udają się do Królestwa Chmur i nagle okazuje się, że oni nie mają nic do gadania, bo wszystko to, co się dzieje w krainie Ninjago, zależy od tych typa, ale żeby nie było za łatwo, to pomimo iż wszystko kontrolują, to akurat ich główny przeciwnik, czyli Moro, musiał oszukać przeznaczenie i na jego losy nie mają żadnego wpływu. No dobra, zostaje to wytłumaczone w Dragon's Rising, gdzie okazuje się, że jednak nie mają oni stuprocentowego wpływu na rzeczywistość, ale no sorry, od wprowadzenia tej krainy do sprostowania jej wpływu minęło 8 lat. Poza tym brakowało mi takich memicznych momentów, to znaczy wiecie, to dalej jest Ninjago, więc śmiesznych sytuacji jest tutaj od groma. Ale faktycznie widać, że twórcom trochę zależało na dodaniu większej dramaturgii i utrzymaniu tego mrocznego klimatu. A jeszcze warto wspomnieć, że druga połowa piątego sezonu Ninjago po polsku na YouTubie jest jak mózg typowego influencera, czyli nie